Mecz o Puchar Króla to szczególna data w kalendarzu każdego kibica. Nic więc dziwnego, że tym spotkaniem żyje cała Hiszpania. Barcelona zmierzy się z Realem Madryt. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Patrzymy na najskuteczniejszego strzelca tego klubu. Cóż zatem mam powiedzieć? Niech strzelec strzela. Pewnie dostanie od rywali plaster, ale przecież nie oni pierwsi będą go próbowali powstrzymać. Warto na niego mieć oko.
A oto już skład Barcelony na to spotkanie. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Jules Koundé wystąpi obok Ronalda Araujo. Rafinha oraz Ferran Torres będą biegać przy linii bocznej. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Jacku, ta ekipa lubi przycisnąć rywala już na jego połowie.
I takiej gry wysokim pressingiem spodziewałbym się także dziś. Na pewno będzie to wymagało zaangażowania i koncentracji od początku do końca. Ale jeśli nie odpuszczą, o gole powinno im być stosunkowo łatwo. Ważne natomiast, żeby dokładnie kryli rywali, bo z tak agresywną grą każdy błąd będzie kosztowny.
I rozpoczęli pierwszym kopnięciem finał Pucharu Króla. Niebawem dowiemy się, komu przypadnie to wspaniałe trofeum. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Ferland Mendy z piłką, a teraz zmiana posiadania piłki. Koundé z piłką. Lewandowski. Rafinha. Jordi Alba. I to tyle z tej akcji. Świetnie to wyłapał bramkarz. Strzał z dystansu, ale nieskuteczny. Piłka znowu w ich posiadaniu. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. Ależ bramka! Barcelona zadaje pierwszy cios w finale tegorocznej edycji Pucharu Króla.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję, co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
Jak zareaguje Real Madryt na stratę bramki? Dani Carvajal. Sergi Roberto. I Jordi Alba. Sergio Busquets. Świetne, filtrujące podanie. I doskonała okazja! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Rzut rożny dla Barcelony. Nie wrzucają, krótkie podanie. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Real ma teraz miejsce z boku. Centra na Benzemę teraz. Sergio Busquets. Zagranie do Araujo. Sergi Roberto. Rafinha. Sergio Busquets. Jordi Alba. Busquets. Jednak tracą teraz tę piłkę. Modric. Piłkę przyjął teraz Dani Carvajal. Dobre ustawienie. Udało się zablokować to dośrodkowanie. Nie wrzuca w pole karne. I na razie zagrożenie wrzutką odroczone. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Sędzia wskazuje rzut wolny dla Barcelony. Kessie. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. Franck Kessie.
Sergi Roberto. Franck Kessié. Piłka krąży teraz w pobliżu pola karnego. Cierpliwie szukają szansy. Piłka trafia pod nogi Busquetsa. Nie, zbyt łatwo pozbywa się piłki. Vinicius. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. I piłka dla drugiej drużyny. Ronald Araujo. Kessié. Rafinha. Busquets. Sergi Roberto. Wypieszczone podanie. Tak, bez najmniejszych problemów wyłapuje tę piłkę. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. Całkiem dobre zagranie górą. Lewandowski ma teraz piłkę. Co za parada Thibaut Courtois. Wydawało się, że nie sięgnie. Nie ma wrzutki w pole karne. I teraz centra w szesnastkę. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. I Barca przy piłce.
Barcelona przyciska rywali. Od kilkunastu minut stwarza okazję za okazją. Stwarzają sobie sporo szans, więc lada chwila mogą podwoić prowadzenie. Wtedy rywale już się chyba nie odbiją.
A tymczasem mogą mieć lada chwila kolejną okazję. Federico Valverde. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Real Madryt od rzutu rożnego. Szybko wykonany stały fragment. Już grają. I ponownie zaczną z narożnika boiska. Toni Kroos dogrywa z rzutu rożnego. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Ter Stegen łatwo broni ten strzał. Rafinha. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie.
Lewandowski, będzie groźnie. Bramka! Powiększają prowadzenie i mogą teraz uspokoić grę. Ciekawe, czy i jak odpowie przeciwnik. No w końcu to jest finał.
Popatrzmy raz jeszcze. Obrona tam wcale nie zaspała. Nie każdy by sobie tutaj poradził. Tym bardziej zasłużone gratulacje za bramkę w niełatwej sytuacji.
Na razie dwa zero. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Toni Kroos. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Sędzia gwizdkiem oznajmia początek drugiej połowy finału Pucharu Króla. Kto wzniesie to trofeum? Przekonamy się niebawem. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Był faul, ale sędzia daje grać Realowi, stosuje korzyść. Strata, przejmują rywale. Ferland Mendy. Wytrwale, powoli budują teraz akcję. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony, spójrzmy. Ajaj, jednak mamy chorągiewkę w górze, czyli nic z tego.
A wydawało się, że to był perfekcyjny timing. Niestety, ułamek sekundy zawahania skutkuje pozycją spaloną.
Sergi Roberto. Kessié.
Barcelona w swoim stylu utrzymuje się przy piłce, wręcz dominuje. Całkowita kontrola nad przebiegiem spotkania raczej nie wróży dobrze drużynie przeciwnej. Prowadzący spokojnie sobie rozgrywają piłkę, a cenne minuty mijają.
No ale jak widać, ponownie szukają okazji do ataku. Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Bez najmniejszych problemów teraz Courtois. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja.
Jordi Alba. Sergio Busquets. Sergi Roberto. I teraz wymieniają sobie piłkę. Szukają luki, by zaskoczyć przeciwnika.
Cambio en el Madrid.
Nad poprzeczką jednak. Zanosiło się, że to wpadnie.
La banda con el doce,
Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki.
le sustituirá con el veintiuno, Rodrigo.
Jordi Alba. Marcos Alonso. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. I Jordi Alba. Kessié. Szanują teraz piłkę, wymieniają podania. Zyskują na czasie. Franck Kessié. Robert Lewandowski. No i po ataku, dobra interwencja. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Bez najmniejszych problemów teraz Courtois. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Sergi Roberto. Jules Koundé. Jordi Alba. Koundé z piłką. Przyjmuje Koundé. I Jordi Alba. Marcos Alonso. Odbita piłka. Będzie rzut rożny. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Będzie strzał, uwaga! Udana teraz obrona tego strzału. Ostatni dotknął piłki zawodnik drużyny broniącej. Kolejny rzut rożny. Tym razem szybkie rozegranie. Strzał teraz! Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska. Krótkie, sprytne rozegranie. Próbuje teraz szczęścia. Bez najmniejszych problemów teraz Courtois.
Barca gra dziś jak za swoich najlepszych lat, a przeciwnik może się tylko przyglądać. Wysokie, pewne zwycięstwo.
No, co ja tu będę się rozwodził? Grają po prostu znakomite zawody i patrzy się na to z prawdziwą rozkoszą. Dwie bramki przewagi chyba nawet nie do końca odzwierciedlają to, co działo się na murawie. Gdybym miał to podsumować jednym słowem, powiedziałbym klasa.
Krótki rzut wolny, szybkie podanie do gracza obok. Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. Luka Modric. O, przeciągnięta górna piłka. Doleci spokojnie do bramkarza. Marcos Alonso. Kessié. Grają teraz na własnej połowie boiska, wyczekując ostatniego gwizdka, który przypieczętuje ten rezultat. W tych końcowych minutach rywal nie ma możliwości choćby powąchania piłki. Out po tym wejściu obrońcy.
Cambio en el Madrid. Esto se anima.
Mamy sygnał z ławki.
Sale del terreno de juego con el veinte, Vinicius.
Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz.
Le sustituirá con el once, Marco Asensio.
Jordi Alba ma piłkę. Uderzenie, proszę Państwa! Ale piłka trafia do bramkarza. Ten stanął na wysokości zadania. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Modric. I teraz Rodrigo. Ależ poszedł na przebój. Tak jest! To już koniec!